Hejka kochani, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na denko. Mam naprawdę tyle zużytych produktów, o których chciałabym Wam opowiedzieć, że dzisiaj postanowiłam nagrać ten film, pomimo że jest naprawdę kiepska pogoda, jest bardzo duszno, zanosi się na deszcz, ale po prostu temperatura jest nie do wytrzymania. Także, no więc moi drodzy, zobaczcie, ile produktów zużyłam w przeciągu ostatnich miesięcy i ten karton zaczyna mi już naprawdę przeszkadzać, bo stoi pod moją toaletką, a ponieważ cały czas przychodzą do mnie nowe produkty, które również chciałabym Wam tutaj pokazać, więc nie pozostało mi nic innego, jak szybko nagrać po prostu denko. No więc już bez zbędnego przedłużania, bo tych produktów jest naprawdę sporo, a nie chciałabym, żeby film trwał godzinę. Przechodzimy do pokazywania i będę wyciągała te produkty po prostu z pudełka. Pierwszy produkt jest to farba do włosów i ja ostatnio w haulu mówiłam Wam, że używałam różne rodzaje farb. Tu macie jak, farbę L'Oreal i powiem Wam, że ta farba do tanich nie należy i nie jest jakaś rewelacyjna, więc teraz używam dużo tańszych farb i dają one podobny efekt, więc szkoda przepłacać. Farba L'Oreal już nie zagości u mnie nigdy więcej. Kolejny produkt, który również już mogliście widzieć na moim kanale, jest to balsam brązujący z Dove. I z tego balsamu jestem naprawdę super zadowolona. Opalenizna jest naprawdę bardzo naturalna, złocista. Po jednym użyciu dosłownie widać już zastosowanie tego balsamu, więc na pewno ponownie go kupię. Kolejny produkt, który zużyłam, jest to taka zielona maska. Ta maska jest z AliExpress, więc trochę u mnie leżała i jest to maska z zieloną herbatą. Z tej maski byłam naprawdę super zadowolona. Wiem, że niektóre osoby mają awersję przed używaniem produktów z AliExpress, ale jeżeli kupicie od zaufanego sprzedawcy, to naprawdę nie ma się czego obawiać, ponieważ Chińczycy również muszą używać jakichś produktów i te firmy są już międzynarodowe, więc żadna firma nie pokusiłaby się o to, aby zarobić jeden raz i później stracić klientów. Rozumiecie, o co mi chodzi. Kolejny produkt, który zużyłam, jest to płyn do higieny intymnej, jest to emulsja z Biedronki. Na takie produkty również szkoda wydawać pieniądze, ponieważ te tańsze i droższe mają takie same składy, możecie sprawdzić. Ten z Biedronki sprawdza się naprawdę bardzo dobrze i w tej chwili również używam tego płynu do higieny intymnej z Biedronki.
Kolejny produkt, który chciałabym Wam tutaj polecić, jest to krem. Krem do cery dojrzałej z firmy Revitalab. Dostaniecie te kremy w aptekach. Ja mam tutaj również gdzieś buteleczkę po serum. Serum i ten krem naprawdę działają cuda. Są to produkty przeznaczone, tak jak powiedziałam, do cery dojrzałej, ale jeżeli nawet takowej nie posiadacie, to one Wam krzywdy nie zrobią, natomiast mogą bardzo wiele zdziałać. Kolejny produkt z pudła jest to żel do twarzy z firmy L'Oreal. To jest żel do mycia twarzy do skóry suchej z ekstraktem z róży i z jaśminu. Ja po prostu kocham i uwielbiam tą serię. Niestety ona zniknęła już z D M u i trzeba te produkty zamawiać online, ale zawsze jak robię zakupy właśnie w, w drogeriach online, to zamawiam wszystkie te trzy produkty z tej serii, bo jestem z nich super zadowolona. Pięknie pachnią i dobrze robią na skórę. Kolejny produkt z mojego pudła jest to sól do kąpieli z Biedronki. Ta jest wygładzająca i te sole naprawdę Wam serdecznie polecam. Wszystkie rodzaje są super, cena jest niska i na takie sole szkoda również przepłacać. Kolejny produkt z mojego kartonu jest, są to perfumy. Tak wygląda opakowanie. Są to perfumy Jane Artens, Sultane i powiem Wam, że te perfumy to jest naprawdę bajka. Ich cena na Allegro to jest czterdzieści złotych, więc nie są jakieś drogie. Poszukajcie sobie ich w drogerii i powąchajcie. Pokażę Wam zaraz flakonik, jak on wygląda. I nazwa naprawdę tutaj już sugeruje zapach tych perfum. On jest po prostu obłędny. Jest tak nasycony, że po prostu wystarczy kropelka i pachniecie cały dzień, a flakonik jest po prostu piękny. Kocham i uwielbiam te perfumy i już mam drugie opakowanie. Staram się ich nie używać za często, bo po prostu ten zapach jest hipnotyzujący, więc jak się wyperfumujecie takimi perfumami, to naprawdę każdy będzie się Was pytał, co. Kolejny produkt jest to balsam mus z Ziai. Opakowanie dość małe, ale produkt był bardzo wydajny. Ja nigdy nie próbowałam takiego rodzaju balsamów i myślałam, że u mnie kiepsko się sprawdzi, natomiast ten jest super, pięknie pachnie, szybko się wchłania, także produkty z Ziai serdecznie Wam polecam. Kolejny produkt z mojego kartonu jest to suchy szampon i tak jak widzicie, jest to moje kolejne opakowanie i ja naprawdę kocham i uwielbiam Suche szampony z Balei. Pięknie pachną, nie pozostawiają białej powłoki na włosach, więc na ciemnych włosach nie widać, że użyłyście suchego szamponu, więc jeżeli jesteście brunetkami lub właśnie macie problem z suchymi szamponami, z talkiem, który pozostaje na włosach, to serdecznie polecam Wam wypróbować suche szampony z Balei. Są tanie i naprawdę super. Następny produkt, który zużyłam, jest to płyn do kąpieli z Isany i tego produktu Wam nie polecam, jest słaby, słabo się pieni i praktycznie wcale nie pachnie. Zużyłam, bo kupiłam, ale nie jestem z niego zadowolona, nie kupię więcej. Kolejny produkt jest to mydło do rąk, mydło do rąk Tesori d'Oriente i jest to mydło perfumowane. Jeżeli lubicie, gdy Wasze ręce ślicznie pachną po umyciu, to polecam Wam właśnie te produkty. Jest to marka włoska, dostaniecie je na Allegro. Kolejny produkt również Tesori d'Oriente jest to dezodorant i dezodorant jest o zapachu perfum. Bardzo lubię ten zapach, jest to zapach białego piżma, ale jak zajrzycie na stronę, jest prawdopodobnie strona z włoskimi kosmetykami, tam również je dostaniecie. To tych zapachów jest naprawdę bardzo dużo, więc każdy znajdzie coś na, dla siebie, a te perfumy, powiem Wam, że są bardzo trwałe. Kolejny produkt, który zużyłam, jest to taki balsam do ciała z Balei i tego balsamu Wam nie polecam. Kupiłam dwa rodzaje i jeden i drugi bardzo kiepsko się u mnie sprawdziły. Jest gęsty i pomimo tego, że moja skóra jest sucha i naprawdę bardzo szybko wchłania produkty, to ten długo utrzymuje się. Kolejny produkt jest to żel pod prysznic z firmy Isana. Jest to limitowana letnia edycja i ten żel naprawdę super, fajnie pachnie, zużyłam, jestem z niego zadowolona. Kolejne perfumy i te perfumy już mogliście u mnie na kanale widzieć w holu z Polski. Zakupiłam je na Allegro, kilka rodzajów i naprawdę sprzedawca jest super uprzejmy, bo perfumy, które zamawiałam, nie były już dostępne, więc dostałam inny flakon całkowicie gratis. Ale z tych Anatea byłam bardzo zadowolona, perfumy są trwałe, mocne, takie dla prawdziwej kobiety i kosztują jakieś trzydzieści pięć złotych, więc naprawdę bardzo tanie. Kolejny produkt, który chciałabym Wam tutaj pokazać, jest to krem z Garniera, krem z witaminą C. I cho- jeśli chodzi o ten krem, to powiem Wam, że ja, to jest największe rozczarowanie tego roku, bo ten krem i serum były tak reklamowane wszędzie, na wszystkich stronach, na YouTubie, na Instagramie, na TikToku, że po prostu pokazywały dziewczyny, że ten krem robi cuda, tak pięknie rozświetla skórę, że nie potrzebujecie makijażu, a to wszystko jest po, nic nie warte, bo ten krem praktycznie nic nie robi, brzydko pachnie, jest dość drogi jak na firmę Garnier, więc moim obiektywnym okiem nie wart jest w ogóle swojej ceny. Stężenie tej witaminy C jest za małe, żeby cokolwiek zrobić dla waszej cery, ale wiecie, kurde, no reklama robi swoje, zakupiłam, nie jestem zadowolona, na pewno więcej nie kupię. Kolejny produkt z pudełka jest to żel pod prysznic firmy Dove i z tego żelu jestem super zadowolona. Ja uwielbiam firmę Dove i praktycznie wszystkie produkty od nich u mnie się sprawdzają. No i zobaczcie, kupiłam również z tamtym kremem Garniera płyn micelarny i pomimo tego, że od lat używam płyn micelarny Garnier, ten taki dwufazowy z olejkiem i jestem z niego super zadowolona, no to z tego kompletnie nie. Tak jak mówiłam o tym kremie, że brzydko pachnie i nic nie robi, tak samo ten płyn micelarny, no zmywa makijaż, ale po prostu dla mojej suchej skóry nic nie robi, nie pachnie ładnie i po prostu no nie, nie kupię więcej i nie dam się nabrać więcej na reklamy. Kolejny produkt, również mocno reklamowany, jest to taki balsam brązujący. No i niestety nie mogę tutaj pochwalić tego balsamu, bo jego konsystencja jest naprawdę bardzo gęsta i zobaczcie, pomimo tego, że on ma pompkę, trudno wydostać cały produkt z tego powodu, że jest on właśnie gęsty, nie wchłania się szybko i naprawdę rozmazuje się na skórze. Trzeba smarować się naprawdę kilka razy, aby był widoczny, więc no nie, nie kupię więcej. Kolejny produkt jest to taki olejek w sprayu firmy Balea. Super produkt, naprawdę bardzo super się sprawdza. Delikatnie sprayujecie wasze włosy i odzyskują one blask i witalność. Naprawdę fajny produkt i poszukam go na półce w D M-ie. Kolejny suchy szampon z Balei. Nie będę o nim już tutaj więcej opowiadać, bo powiedziałam wszystko przy poprzednim produkcie. Kolejny produkt jest to dezodorant Adidas i powiem Wam, że jest to antyperspirant, ale nie kupię go więcej, nie jestem zadowolona, słabo po prostu utrzymuje się na skórze, więc szkoda pieniędzy. Następny produkt z mojego kartonu jest to bronzer firmy Lovely, tak jak widzicie zużyty całkowicie do końca, więc macie tutaj dowód, że naprawdę kocham i uwielbiam ten bronzer. Kolejny produkt z pudełka jest to szampon firmy Gül, drogi i robi tak sobie na włosy, więc szkoda pieniędzy. Kolejny Balsam brązujący, tym razem z firmy Bielenda. Tak wygląda opakowanie. Ja już go kupiłam w zeszłym roku i go używałam. Produkt średni, również dość gęsty, słabo się wchłania, rozmazuje się na skórze, natomiast efekt daje ładny, opalenizna jest ładna, ale trzeba użyć kilka razy, aby był widoczny. Następny produkt, który zużyłam, jest to pasta do zębów pięć w jednym z naturalnymi składnikami marki Alverde. Pasta taka sobie, również chyba więcej jej nie kupię. Tutaj już, jak wspomniałam, serum z witaminą C firmy Garnier, totalny badziew, nie nabierajcie się na reklamę, bo nic nie robi po prostu. Kolejny produkt, firma Ziaja, jest to białe mydło do ciała z nutą mango, super, naprawdę te produkty z Ziai są wspaniałe, pomimo tego, że te opakowanie nie jest za duże, jest to produkt naprawdę wydajny, wystarczy kropelka, ślicznie pachnie, super się pieni, no i myje, bo jest to mydło, skóra po nim delikatna, aksamitna, naprawdę polecam, kosztuje sześć złotych. Pokazywałam Wam szampon ten Gül, kupiłam również w zestawie odżywkę, tak jak i szampon, nie jest jakiś rewelacyjny. Tutaj cena tych produktów jest dość wygórowana, uważam, że nie warty swojej ceny. Kolejny produkt i ten serdecznie Wam polecam, jest to krem firmy Judith Williams. Judith Williams założyła własną markę i te produkty tutaj są dostępne w D M-ie. Tutaj gdzieś powinna mieć również serum i z obu jestem bardzo zadowolona. Cena porównywalna do tego Garniera, a o ile te produkty są naprawdę lepsze, więc jeżeli chcecie zaoszczędzić pieniądze i nauczyć się na czyimś doświadczeniu, to zdecydujcie się na Judith Williams, nie na Garniera. Kolejny produkt i tak jak widzicie są to perfumy Tesori d'Oriente, włoska marka, perfumy naprawdę bardzo trwałe, pięknie pachną. Ja decyduję się zawsze na białe piżmo, ale tak jak Wam już mówiłam, zapachów jest naprawdę dużo, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Podkład firmy Bielenda, ten reklamowany z ekstraktem z truskawki. Uważam, no więc jeżeli chodzi o ten podkład, to powiem Wam szczerze, że sama nie wiem, co o nim powiedzieć. Taki sobie, no ma być niby nawilżający, ale powiem Wam szczerze, że dużo bardziej lubię ten podkład z Bielendy kryjący. Tamten jest naprawdę super, mogę Wam z czystym sumieniem polecić, natomiast ten nie za bardzo i chyba więcej go nie kupię.
Kolejny produkt z pudła jest to taki płyn do kąpieli firmy Alverde. Ja go dostałam w prezencie na święta, był w mojej paczce i powiem Wam, że również taki sobie, słabo pachnie, w ogóle prawie się nie pieni, więc sama na pewno nie kupię go. Kolejny produkt z Tesori d'Oriente. Widzicie, że te produkty nie są po kolei, ale ja tutaj nic nie mogłam poukładać. Wyciągam po prostu wszystko z kartonu jak leci. Jest to płyn do kąpieli Tesori d'Oriente, perfumowany i tego płynu wystarczy Wam dosłownie kropelka, aby Wasza kąpiel była wspaniała. Cudownie się pieni, pięknie pachnie. Jak dobierzecie sobie Wasz ulubiony zapach, to to będzie Wasz ulubiony płyn do kąpieli. I mam już y, zapas. Tutaj wspomniane serum z firmy Garnier, do kitu naprawdę szkoda pieniędzy. Następny produkt z firmy Ziaja. Są to y, taki koncentrat młodości, takie serum y, i produkty firmy Ziaja bardzo lubię. Tą serię Kozie Mleko całą używałam i jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona. Więc potrzebuje ona już takiego właśnie nawilżenia porządnego i powiem Wam, że te produkty są tanie i super. Jeżeli również macie cerę suchą, to wypróbujcie, na pewno będziecie zadowolone. Może nie każdemu będzie odpowiadać zapach, bo te produkty dość mocno pachną, natomiast dla skóry robią naprawdę bardzo dobrze. Wspomniany podkład z Bielendy, właśnie ten podkład kryjący, tak wygląda opakowanie i ten mogę Wam z czystym sumieniem polecić, bo ten podkład jest naprawdę produkt z Ziai, tak wygląda buteleczka i jest to szampon do włosów i skóry z nutą mango, kokosa i papai. I ja już Wam w jednym z filmów o włosach mówiłam o tym szamponie i ten szampon jest po prostu cud, miód i orzeszki. Jeżeli Wasze włosy są napuszone, suche i potrzebują takiego wygładzenia, nawilżenia, to ten szampon będzie dla Was, bo jest naprawdę cudowny. Pięknie pachnie, po nim włosy bez zastosowania odżywki pięknie się rozczesują, pozostają gładziutkie, kosztuje sześć złotych, więc naprawdę warto wypróbować. Kolejny produkt z Isany, jest to produkt z Rossmanna. Miała to być, jest to taki krem, balsam do depilacji pod prysznic. Ja sobie go zakupiłam, chciałam wypróbować, czy u mnie się sprawdzi, natomiast po prostu totalny bubel. Powiem Wam, że nic, po prostu nawet włoski nie schodzą po zastosowaniu jego, pomimo że mam tą taką szpatułkę z innego kremu i użyłam jej, a tutaj prawdopodobnie wystarczy spłukać wodą, to powiem Wam, że ten że ten balsam w ogóle nie działa. Trzeba by było go trzymać, nie wiem, chyba z dziesięć minut, a kto będzie stał pod prysznicem dziesięć minut nasmarowany takim balsamem, który po prostu tak cuchnie, że aż nos zatyka. Kolejny produkt jest to odżywka. W zeszłym roku kupiłam ją na półce właśnie z limitowanej edycji. Odżywka super, szampon też był w porządku, mieliśmy go na wyjeździe. Tak jak Wam mówiłam, ja lubię takie produkty właśnie zabierać na wyjazd. Jak zużyję, to po prostu wyrzucam opakowanie i mi tego nie szkoda. Natomiast wielkie butelki zajmują dużo miejsca a, i mogą czasem się wylać. Kolejny produkt z kartonu jest to żel pod prysznic Palmolive kokosowy i powiem Wam, że ja już zapomniałam, jak pięknie pachnie Palmolive i w Polsce macie duże opakowania w Biedronce w bardzo atrakcyjnych cenach, bo jak ostatnio byliśmy, to właśnie sobie zakupiłam. Super jest, naprawdę cudowny, pięknie pachnie skóra po nim, super się pieni, ładnie myje, także żel Palmolive zawsze króluje na moim, na moich półkach w łazience. Kolejny produkt, który zużyłam i który Wam ostatnio pokazywałam, jest to maskara firmy Lovely. Tak ona wygląda, takie jasno-różowe opakowanie, tak jak widzicie, jest już całkowicie zużyte, nic tutaj nie ma, ale mam już dwa w zapasie. I tutaj wspomniane firmy Revitalab, naprawdę super, do cery dojrzałej, suchej, przemęczonej. Serum razem z tym kremem po prostu zdziała cuda dla Waszej skóry. Jeżeli chcecie wypróbować, to zobaczcie w swoich aptekach. Jeżeli nie, to będziecie musieli posiłkować się stronami internetowymi. Revitalab, tak nazywa się ta firma. Serdecznie Wam ją polecam. I to by było już na tyle, ponieważ moje pudło jest już puste. No więc, moi drodzy, cały karton został opróżniony. Pokazałam Wam wszystkie produkty, które zużyłam w przeciągu ostatnich miesięcy. Wyraziłam swoją opinię na ich temat, ale pamiętajcie, że to, co nie sprawdza się mi, nie znaczy, że nie sprawdzi się u Was. Natomiast chciałabym Was przestrzec, że reklamy często kłamią i to, co widzicie w internetach, często też nie jest prawdą. Także już bez przedłużania, ja biorę się za sprzątanie tych opakowań. Pozdrawiam Was dzisiaj serdecznie, trzymajcie się cieplutko i do następnego filmiku. Pa, pa!